Lista najważniejszych napisów informacyjnych, które możecie spotkać podczas podróży w Niemczech. Abflüge, odloty. Abflüge. Abfahrten, odjazdy. Abfahrten. Achtung, Vorfahrt. Uwaga na pierwszeństwo przejazdu. Achtung, Vorfahrt. Achtung lub Vorsicht, uwaga. Achtung, Vorsicht. Ankünfte, przyjazdy. Ankünfte. Aufzug nicht tätig. Winda nie działa. Możemy również powiedzieć Aufzug außer Betrieb. Ausgang, wyjście. Ausgang. Auskunft, informacja. Auskunft. Ausverkauf, wyprzedaż. Ausverkauf. Autobahngebührstelle, punkt pobierania opłat za przejazd autostradą. Autobahngebührstelle. Autoverkehr verboten, zakaz ruchu kołowego. Autoverkehr verboten. Baden verboten, kąpiel wzbroniona. Baden verboten. Bahnhof, dworzec kolejowy. Bahnhof. Bauarbeiten, prace budowlane lub drogowe. Bauarbeiten. Besetzt, zajęte. Besetzt. Bissiger Hund, zły pies. Bissiger Hund. Bitte nicht berühren, nie dotykać. Bitte nicht berühren. Bitte nicht stören, nie przeszkadzać. Bitte nicht stören. Damen, dla pań. Damen. Durchgang verboten, przejście wzbronione. Durchgang verboten. Eintritt, Eingang, wejście. Eintritt lub Eingang. Eintritt frei, wstęp wolny. Eintritt frei. Eintritt verboten, zakaz wstępu, wejście wzbronione. Eintritt verboten. Frei, wolne, frei. Fotografieren verboten, zakaz fotografowania. Fotografieren verboten. Garderobe, szatnia. Garderobe.
Gefahr, niebezpieczeństwo. Gefahr. Lebensgefahr, zagrożenie dla życia. Lebensgefahr. Geöffnet von bis. Otwarte od do. Geöffnet von bis. Geschlossen, zugemacht, zamknięte. Geschlossen lub zugemacht, zamknięte. Herren, dla panów. Herren. Halteverbot, zakaz zatrzymywania. Halteverbot. Kasse, kasa, Kasse. Keine freien Plätze, brak wolnych miejsc. Keine freien Plätze. Klingeln, dzwonić, klingeln. Links abbiegen verboten, zakaz skrętu w lewo. Links abbiegen verboten. Links fahren, trzymać się lewej strony. Links fahren. Mehrwertsteuer, podatek VAT. Skrót od Mehrwertsteuer brzmi MWST. Mit Mehrwertsteuer, z podatkiem VAT. Nicht aufmachen, nie otwierać. Możemy również powiedzieć nicht öffnen. Nichtraucher, dla niepalących. Nichtraucher. Nicht tätig, nie działa. Außer Betrieb, nie działa. Nicht funktioniert, nie działa. Notausgang, wyjście awaryjne. Notausgang. Parken verboten, parkowanie zabronione. Parken verboten. Rasen nicht betreten, nie deptać trawników. Rasen nicht betreten. Rauchen verboten, palenie wzbronione. Rauchen verboten. Raucher dla palących. Raucher. Rechts fahren, trzymać się prawej strony. Rechts fahren. Rechts abbiegen verboten, zakaz skrętu w prawo. Rechts abbiegen verboten. Reisebüro, biuro podróży. Reisebüro. Schließen Sie bitte die Tür. Proszę zamykać drzwi. Schließen Sie bitte die Tür. Schieben, pchać. Schieben. Umleitung, objazd. Umleitung. Touristische Information, informacja turystyczna. Touristische Information.
Toiletten, toalety. Toiletten. Vorsicht, langsam fahren. Uwaga, jechać powoli. Vorsicht, langsam fahren. Zimmer frei lub freie Zimmer, wolne pokoje. Zimmer frei lub freie Zimmer. Ziehen, ciągnąć. Ziehen. Zollabfertigung, odprawa celna. Zollabfertigung. Wersję do skopiowania i wydrukowania znajdziecie na mojej stronie niemiecki z przyjemnością.pl.